Filmiki, filmiki, kręcę sobie filmiki, zdobywam tu subiki. Co to jest, co to jest? Filmiki, filmiki, kręcę sobie filmiki, zdobywam tu subiki. Co to jest, co to jest?
Rzucam zaklęcia z różdżki, która jest zwykłym kijem. Ale kto dobrą magię zna, zawsze sobie radę da. Nagrywamy filmy w lesie, z mordercą tu bije się. Mordercy już tu nie ma, choć to nie była ściema.
E like-ów full, wjeżdża tutaj sanek król. Zjeżdżał tutaj z samej góry, sanki złamały się w pół. E czego chcesz? Proszę powiedz, czego chcesz. Mamy tu szeroki wybór, znajdziesz też coś dla siebie.
Filmiki, filmiki, kręcę sobie filmiki, zdobywam tu subiki. Co to jest, co to jest? Filmiki, filmiki, kręcę sobie filmiki, zdobywam tu subiki. Co to jest, co to jest? Nagrywam filmy tak jak friz i się cieszę, bo się na tym znam. Także czasem shortsy i dużo wyświetleń mam.
Teraz na górze, kiedyś na dnie, bo dzięki shortsom wybijam się. Każdy widz więcej filmów chce, bo każdemu one podobają się.
Wszystko jest piękne, nagrywamy nowy film, włosy jeżą się na karku. Nowy film nagrany obok w pobliskim parku. Ja sobie za wszystko kupię rekwizyty do filmów i do magicznych trików. Wiem, że to gadka stara, ale mówię kurwa noro. Filmiki, kręcę sobie filmiki, zdobywam tu subiki. Co to jest, co to jest? Filmiki, filmiki, kręcę sobie filmiki, zdobywam tu subiki.